Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Jezus dzisiaj mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jest to jedno, jest to jedno z moich ulubionych zdań w Piśmie Świętym. Są to słowa, które są dla mnie zaproszeniem do poszukiwania właściwej drogi, którą da się dojść do Boga, na którą Jezus bardzo wyraźnie wskazuje, że to jest On. I dzisiaj, jak w Ewangelii słyszymy, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Mówi tak do Filipa, to może mówi też yy, tymi samymi słowami do każdego i każdej z nas. Jak długo chodzimy za Panem Jezusem? Jak długo Go znamy? Od ilu lat chodzimy do Kościoła? Od ilu lat słuchamy Słowa Bożego? Od ilu lat przyjmujemy sakramenty? Czy ja Go znam? Ale też w taki sposób, czy On jest jedyną drogą do Ojca? Czy ja na Nim się opieram? Czy ja się do Niego odwołuję? Bo jakoś jest, to jest dla nas takie oczywiste, a jednocześnie gdzieś ciągle jesteśmy, czy doświadczamy jakiegoś takiego oddzielenia. Albo tego, że to jest jakoś takie letnie, byle jakie. Albo że jest chwiejne, albo że jest niepewne.
Czy stoję dwiema nogami na tej prawdzie, że Jezus jest tą jedyną drogą, a ja jestem na tej drodze, na tej jedynej dobrej drodze? Zapragnij dzisiaj pójść za tym zaproszeniem, za tą zachętą, by na nowo wybierać tę drogę, by na nowo chodzić tą drogą. I to jest mm, ważne. Jest to słowo chodzić. Dlaczego? Jak Jezus mówi, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła, to nie po to, żebyśmy pozostali tam, żebyśmy pozostali na tym, żebyśmy się zatrzymali, ale żebyśmy poszli dalej i wykonywali te dzieła, jeszcze większe dzieła. Co to jest? To jest miłość. To jest miłość. Co, co to by był za ojciec, który by się cieszył, że jego syn czy córka są gorsi od niego? Że robią gorzej, że robią mniej. Właśnie w tym jest duma rodziców, że cieszą się, że ich dzieci robią więcej i lepiej niż im udało się zrobić, niż im udało się osiągnąć. I taka jest też miłość kieruje Jezusem, który mówi, jeżeli pójdziecie tą drogą, będziecie dokonywać wielkich dzieł, bo mój Ojciec ma dla was wielkie dary. Czy wierzysz w to? Nie wystarczy tylko wrócić na drogę. Nie wystarczy tylko zadawać sobie pytania, czy próbować sobie odpowiedzieć, czy ja jestem na właściwej drodze, czy nie jestem. To nie wystarczy, to jest za mało. Jest krok dalej, do którego mm, zachęcają nas dzisiaj apostołowie. Jeżeli już znajdziesz się na tej drodze, to idź nią tak, żebyś dokonywał wielkich dzieł do Ojca, aby każdy, kto cię spotka, zobaczył w tobie Jego podobieństwo. Jak idziemy do kogoś znajomego oglądać nowonarodzone dziecko, niemowlę, no to mówimy często, o, jaki jest on podobny do taty, albo o, jaka ona jest podobna do mamy. Żeby ktoś, kto widzi, jak ja czy ty żyjesz, mógł powiedzieć, o, on jest podobny do Boga. On żyje Bogiem, bo jest do Niego podobny. Bo mówi podobne słowa miłości, które też mogę usłyszeć w Ewangelii. Módlmy się dzisiaj, żebyśmy w nowy sposób odnaleźli się na tej drodze i żebyśmy nią tak chodzili, aby ludzie widzieli podobieństwo do naszego jedynego Ojca. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.